Pamiętajcie, żeby subskrybować.
Tak, subskrybujcie.
Wyjechaliśmy na biwak w lesie na Mazurach. Wszystko zapowiadało się ciekawie. Jednak, kiedy szliśmy spać, jakaś gałązka się złamała.
Krzysiu, ja się boję! Sprawdź, co to było!
Nie panikuj, to tylko gałązka. Idź już spać. Chwilę później sowa zaczęła huczeć.
Krzysiu, to duchy! Boję się!
Karolinko, to jest tylko sowa. Idź spać. Po chwili był słyszalny dźwięk wody w jeziorze.
Krzysiu, sprawdź, co to. Ja się boję!
Uspokój się, to tylko woda w jeziorze. Idź spać! I tak do rana.
A, no dzieci, już 8 rano, idziecie się pobawić albo popływać, bo dzisiaj wracamy.
Całą noc nie spaliśmy, bo Karolina ciągle się czegoś bała. Muszę się przespać.
Tak, mamo, całą noc się coś straszyło. O, ja też idę spać. Okej, dzieci, ale o 17 wracamy do domu. Karolina, Krzysiu, wracamy do domu. Ale my spaliśmy, mamo!
Ale my spaliśmy, mamo!
No to trzeba było nie spać.
I to są wyjazdy z Karoliną. Pamiętajcie, żeby subskrybować.
Tak, subskrybujcie.